Z dzisiejszej Ewangelii jest to Ewangelia według świętego Łukasza, czternasty rozdział, wersety pierwszy i siedem do jedenastu. Gdy Jezus w szabat wszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby spożyć posiłek, oni uważnie go obserwowali. Widząc, jak zaproszeni wybierali sobie pierwsze miejsce, opowiedział tę przypowieść. Kiedy ktoś cię zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, bo może został zaproszony ktoś godniejszy od ciebie. Wtedy przyjdzie ten, który zaprosił ciebie i jego i powie ci, ustąp mu miejsca. Wtedy ze wstydem będziesz musiał zająć ostatnie miejsce. Gdy więc przyjdziesz, będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie ten, który cię zaprosił i powie, przyjacielu, zajmij lepsze miejsce. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich siedzących przy stole. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Przypowieść o uczcie wynika z obserwacji Jezusa, w której Jezus widzi, jak ludzie sami wybierają sobie jak najlepsze miejsca. Myślę sobie, że często tak mamy. Mamy o sobie super mniemanie, jesteśmy tacy wspaniali goście i naprawdę zasługujemy na to, by być w najlepszym miejscu. A myślę sobie, że to rodzi taką sytuację, w której naprawdę możemy być skorygowani w dół. Możemy zostać skonfrontowani z tym, co sami o sobie myślimy i, i to może boleć. Dlatego ta sugestia Jezusa, by nie wywyższać się, sprawia, że możemy uniknąć takiego właśnie poniżenia, które będzie wynikać z konfrontacji i z korekty w dół. Natomiast korekta w górę to jest zawsze awans, nobilitacja, to jest zawsze pokazanie, o, jesteś lepszy niż sam sobie to określasz, czy, czy widzisz siebie. I to jest zawsze coś, co, co daje taką dużą satysfakcję. Więc zachęta Jezusa do tego, by nie przeceniać swojej wartości, ale sądzić się w pokorze za niżej stojących od innych. To jest zresztą zachęta z listu do Filipian świętego Pawła. To jest zachęta do tego, byśmy nie wywyższali się, a stawali w pokorze i w uniżeniu wobec innych, tak by im służyć i by nasze życie było samo świadectwem tego, kim jesteśmy. Dziękuję.